No z takim kablem to przygotujcie się, że będziecie siedzieć wyjątkowo blisko telewizorka. Nie wiem, jak można było dać takie maleństwo. Cześć moi drodzy, witajcie na moim kanale, z tej strony Jacek. E, dzisiaj mam dla Was recenzję takiego sprzętu ciekawostki, takiego, e, po-, można powiedzieć, że przedmiotu kolekcjonerskiego, który przez bardzo długi czas był poza moim zasięgiem, aż w końcu po wielu, wielu latach naprawdę poszukiwań udało mi się go w miarę rozsądnej cenie upolować. A sprzętem tym jest konsolka N E S Classic Mini. Sprzęt ten został wydany przez Nintendo w roku dwa tysiące szesnastym. Niestety tutaj Nintendo nie postarało się o odpowiednią ilość tego towaru i konsolka bardzo szybko się wyprzedała. Tu już praktycznie po kilku miesiącach nie mogliśmy jej w normalnej cenie kupić. No i był to praktycznie taki raj dla ska-, skalperów, bo, e, znalazły się osoby, które wiadomo, kupiły kilkanaście sztuk tego produktu, a potem sprzedawali na przykład po dwa tysiaki, nawet trzy tysiaki. No tutaj ceny były naprawdę z kosmosu. E, na szczęście Nintendo z czasem poszło po rozum do głowy i po około roku, w roku dwa tysiące osiemnastym, wydali powiedzmy taki drugi rzut, e, tej konsolki, aby więcej graczy mogło sobie ten sprzęt zakupić. E, ja bardzo długo starałem się swoją konsolkę zdobyć, wreszcie się udało. Tutaj trafiłem co prawda na egzemplarz używany, ale naprawdę w dobrym, można powiedzieć, że kolekcjonerskim stanie. No i dzisiaj mam taką niekłamaną przyjemność podzielić się z Wami moimi wrażeniami. Zapraszam na ten materiał. Konsolę dostajemy w takim oto gustownym pudełku, który z przodu bardzo przypomina pierwowzór, bardzo przypomina oryginalny design pudełka od N E S-a. To rzecz na pewno subiektywna, ale mi na przykład bardzo podoba się ten kosmiczny background. Mamy tu wielkie, klasyczne logo Nintendo. Mamy też informację, że wgrane jest trzydzieści gier oraz Nintendo Seal of Quality, z którego często się z kumplami śmialiśmy. Z tyłu opakowania znajdziemy szczegółowe informacje, jakie tytuły są preinstalowane w konsoli oraz takie małe miniaturki dla najważniejszych tytułów.
Konsola wygląda po prostu nieziemsko dobrze. No sami popatrzcie, jak tu się nie zakochać w tym maluchu. Cały system wygląda jak na żywca wyjęty z lat osiemdziesiątych, jedynie oczywiście w dużo mniejszej formie. Projektując ten sprzęt, postarano się, aby zachowano oryginalne proporcje pierwowzoru, jednak wszystko oczywiście znacznie pomniejszono. Oryginalny N E S był praktycznie rozmiarów pudełka od butów, a Classic Mini spokojnie mieści się w dłoni. Z przodu konsolki znajdziemy dwa wejścia na pady. Tutaj w zestawie niestety dołączony jest tylko jeden, ale bez problemu możemy dokupić więcej. Znajdziemy tutaj również przyciski Start oraz Reset. Przycisk Reset jest o tyle ważny, że będzie nam również służył do wychodzenia z gry. Konsola wykonana jest naprawdę ze świetnej jakości plastiku, stanowi bardzo estetyczną bryłę, a wszystkie jej elementy są idealnie spasowane. Myślę, że warto też zwrócić uwagę, że sama konsola jest naprawdę niewiele większa od dołączonego pada, o którym zaraz sobie też powiemy kilka słów. Klapka na kartridże to oczywiście taka atrapa. Nie da się jej otworzyć ani włożyć jakiegoś karta do środka, co wydaje się oczywiste, ale wolałem o tym wspomnieć. Największe różnice zaszły z tyłu konsoli. To tutaj znajdziemy wejście H D M I oraz port na ładowarkę, niestety micro U S B. Warto też wspomnieć, że niestety ładowarka nie jest dołączona do zestawu. Pod spodem urządzenia znalazły się gumowe nóżki, które zapewniają konsoli lepszą stabilizację. Konsola świetnie leży w dłoni i jest naprawdę leciutka. Jest zauważalnie lżejsza od na przykład mojego smartfona. Wiadomo, że Nintendo wie, jak nas chwycić za nostalgię, ale koniec końców ten design urządzenia wypada ocenić naprawdę wysoko. Włączenie systemu sygnalizuje nam taka oto czerwona dioda. Od razu lądujemy w menu wyboru gry. Główny dashboard, to trzeba od razu przyznać, jest naprawdę estetyczny i bardzo responsywny, a jego design nawiązuje do samej budowy konsoli N E S. Systemowi na pewno nie można odmówić uroku. Z tego sprzętu na każdym kroku wylewa się taki unikalny charakter. Posłuchajcie chociażby tej muzyki, jaką słyszymy w menu wyboru gry. A teraz sprawdzimy sobie, co Nintendo nam zaproponowało na Switchu.
Aha. Z tego ekranu mamy też od razu dostęp do każdego z trzydziestu zawartych tutaj tytułów. Mało? Może i mało, ale zawsze jest możliwość rozbudowy, e, tego asortymentu za pomocą powiedzmy mniej legalnych sposobów. W menu Display N E S Classic Mini daje nam trzy opcje wyświetlania gier. Mamy standardowe, e, wymiary cztery trzy, mamy tryb Pixel Perfect oraz mamy tryb Scanlines, który sobie teraz sprawdzimy. Zadaniem trybu C R T jest symulowanie nam sposobu, w jaki te tytuły prezentowały się na starych kineskopach. Sprawdźmy jeszcze ostatni dostępny tryb obrazu, czyli Pixel Perfect. Ten co prawda wiąże się z lekkim zwężeniem obrazu, ale za to oferuje najostrzejszą, najbardziej wyrazistą grafikę. Myślę, że każdy znajdzie ustawienie, które odpowiada jego preferencjom. Dostępnych opcji nie ma może zbyt wiele, ale wszystko co najważniejsze tutaj znajdziemy. Możemy na przykład włączyć tryb Eco, gdzie konsola po jakimś czasie automatycznie się wyłącza. Mamy też opcję wyboru języka, niestety bez języka polskiego. Z innych fajnych opcji mamy możliwość pobrania instrukcji do wszystkich gier w formie P D F a na telefon za pomocą prostego Q R kodu. Nintendo oddało nam do dyspozycji naprawdę wygodny system zapisów. Do każdej gry mamy do dyspozycji cztery sloty na zapisy. A aby wykonać taki zapis, wystarczy wyjść z danego tytułu i na dashboardzie wcisnąć dół na krzyżaku. Wykonywanie zapisów jest naprawdę łatwe, szybkie i przyjemne. Na całkiem osobny akapit zasługuje dołączony pad, który na szczęście w przeciwieństwie do samej konsoli wcale nie został pomniejszony. Jest to naprawdę bardzo wierna replika oryginalnego pada od N E S-a. Użyte materiały oraz kształt od razu przywołują bardzo nostalgiczne uczucia. Pad od N E S-a ma naprawdę świetnej jakości krzyżak. Jest to jeden z lepszych D-padów, e, z jakimi kiedykolwiek miałem do czynienia. Bardzo precyzyjny oraz wygodny. Przyciski Start i Select są bardzo miękkie, gumowe, dokładnie takie jak pamiętam. Przyciski A i B również sprawują się bez zarzutu i wiernie oddają charakter oryginalnych inputów.
Z padem niestety związana jest też chyba największa wada N E S Classic Mini, a jest nią niestety długość kabla. Ten jest zwyczajnie za krótki, wręcz rekordowo krótki, co sprawia, że musimy bardzo blisko siedzieć odbiornika T V. Co w latach osiemdziesiątych może miało sens, kiedy kineskopy były raczej małe, ale dziś w dobie naprawdę wielkich, płaskich telewizorów raczej nie ma racji bytu. Mamy na szczęście kilka opcji, jak sobie z tym problemem poradzić. Najprostszym rozwiązaniem jest po prostu zakup odpowiedniego przedłużacza. Te są dalej szeroko dostępne na przykład na Allegro i to w bardzo niskich cenach. Alternatywnym rozwiązaniem jest na pewno też zakup innego pada. I tu na pewno warto wspomnieć, że N E S Classic Mini kompatybilny jest ze wszystkimi kontrolerami, propadami z konsoli Nintendo Wii. Ja również sobie taki sprawiłem i muszę przyznać, że sprawuje się wyśmienicie. Dodatkowym atutem jest wykorzystanie przycisku Home jako reseta. Na koniec pomyślałem, że pokażę Wam kilka moich ulubionych tytułów i takich rekomendacji. A zaczniemy sobie od kultowego Super Mario, którego na pewno nikomu nie trzeba przedstawiać. Na konsoli N E S Classic Mini znajdziemy trzy pierwsze przygody w świecie Super Mario. Hiciorem są też przygody Kirby'ego, e, które bardzo chętnie ograłem z synkiem. Jest to pierwsza odsłona, gdzie Kirby dostał swoje charakterystyczne moce, e, wciągania wrogów oraz pobierania ich mocy. Naprawdę jedna z najlepszych platformówek na N E S a. Mamy też pierwszy występ Mariana jako Jumpmana bodajże w Donkey Kongu. We wszystkich testowanych tytułach jakość emulacji naprawdę jest bardzo dobra. Powiedziałbym, że jest tak wierna, wierna aż do bólu. Tam, gdzie pojawiały się w oryginale spowolnienia, te spowolnienia znajdziemy również tutaj. Takim highlightem jest dla mnie również, e, to, że mamy tutaj dostęp do gry Castlevania. I to zarówno do jedyneczki, jak i dwójeczki. Szkoda, że Nintendo nie postarało się o licencję do trzeciej części, która moim zdaniem z tych N E S-owych odsłon jest najlepsza. Ale i tak trzeba docenić to, co dostaliśmy. O serii Castlevania zrobię zresztą dla Was bardzo niedługo retrospektywę, gdzie opowiemy sobie chronologicznie o całej serii.
Do moich ulubionych tytułów należy też bardzo wymagające, ale i mega satysfakcjonujące Ninja Gaiden. Przez lata bardzo często lubiłem wracać właśnie do tego tytułu. Nie żałuję ani jednej godziny spędzonej z tą konsolą. E, naprawdę ta konsolka dostarczyła mi wielu godzin takiej właśnie zabawy w retro klimatach, a takie poczucie, że mamy pod telewizorem sprzęt od samego Nintendo, a w garści trzymamy pada, który wygląda tak samo jak ten klasyczny pad od N E S-a, ma te same przyciski, tą samą budowę, no to jest naprawdę coś nieuchwytnego, do czego naprawdę ciężko przyczepić cenę. Jest to absolutnie coś bezcennego dla mnie. Czy ten sprzęt ma wady? No jasne, każdy sprzęt ma jakieś wady. Tutaj na przykład wspomnieć można fakt, że mamy tylko trzydzieści gier wgranych. Jasne, zawsze chciałoby się więcej, ale z drugiej strony trzeba popatrzeć na to tak, że te trzydzieści tytułów to są absolutne klasyki. Tu nie ma absolutnie słabych czy średnich gier. E, każdy tytuł to jest absolutna topka i każdy tytuł moim zdaniem zasługuje na uwagę. Warto zadać sobie takie podstawowe pytanie, dla kogo jest ten sprzęt? No myślę, że jeśli oglądacie ten materiał i zadajecie sobie pytanie, hej, a czemu on po prostu nie weźmie na przykład emulatora na komputerze, albo nie kupi sobie Anbernika, tak? Którego zresztą mam, sprawdzałem dla Was ostatnio. Czemu nie użyję emulatora, jakiegoś RetroArcha? Przecież to to samo, tak? No jeśli zadajecie sobie takie pytania i myślicie w ten sposób, no to pewnie nie jesteście odbiorcą dla tego sprzętu. To jest, powiedziałbym, sprzęt dla ludzi, którzy chcą mieć taki kawałek historii. Chcą mieć taki sprzęt od Nintendo, e, który stoi dumnie na półce, który stoi pod telewizorkiem, który dostarcza takich retro wrażeń, ale w takiej bardzo autentycznej formie. Uważam, że wtedy jest to naprawdę zakup, który warto rozważyć. Test konsolki N E S Classic Mini to jest mój pięćdziesiąty materiał, jaki zrobiłem dla Was na tym portalu. E, muszę Wam powiedzieć, że przygoda z platformą YouTube była naprawdę niesamowita. W ciągu tego półrocza, jak już jestem z Wami, poznałem naprawdę wielu ciekawych ludzi. Myślę, że nauczyłem się też wiele o takich podstawach montażu, edycji filmów. Mam nadzieję, że poczyniłem postępy. Dzięki w każdym razie, że jesteście ze mną, że dalej mnie wspieracie, oglądacie. Naprawdę doceniam, e, to, że jesteście ze mną I mam nadzieję, że <laughs> zanudzę Was jeszcze wieloma takimi materiałami na przestrzeni lat. Dajcie mi znać w komentarzach, co Wy sądzicie o konsolce N E S Classic Mini. Czy jest to coś, co w czasach Anbernika, emulatorów w ogóle warto rozważyć? A czy jest to zakup, który da się jakoś tak w miarę logicznie uzasadnić? No ja się starałem, ale może Wasze, e, rozumowanie, Wasze pomysły, e, tutaj są odmienne od moich. Chętnie poznam inne opinie. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy zdecydowalibyście się na taki zakup. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Proszę lajkujcie, subskrybujcie. Z mojej strony to już tyle. Zapraszam Was następnym razem. Cześć!